Dobra. Dobra? Jestem kurwa głodny.
Tak, gotowa. Całe ogarnianie.
A.
<laughs> Nie chcę twojej ręki. Sorry.
Okej.
Co ty robisz? Daj mi rękę!
Kurwa, wisę w powietrzu!
Aha, dobra. Aha. Aha, idzie... I... Powiem tak, ja chyba potrzebuję apteczki, wiesz?
Gdzie ty jesteś? To cię wyhealuję, jak wejdziesz.
Tylko że ja nie wiem, czy ja wejdę. Bo ja mam tak mały pasek, że ja mogę sobie nie poradzić. Ja nie wiem, gdzie ja jestem <laughs> aktualnie.
Chodzę do ciebie, dobra. <laughs> Nie masz flary?
Nie mam. Jestem tu. Tu.
Gdzie tu?
No, pinguję ci. Nie widzisz moich pingów? Ej, tu mgła jakaś przychodzi już.
No widzę, zasłania cię. Trzymam rączkę.
No.
Dobra, i do góry.
Ale ja mam tak mały, że nie wejdę.
A, dobra. Umarłem. Nie, we, nie wespnę się już.
No to umrzemy razem.
To jest.
Czekaj, odgrzewam nas.
O.
No. Wiesz co, chyba to przegraliśmy.
Dobra, zagram nam coś na pożegnanie. Żegnaj. <laughs> Żegnaj.
Papa.
Umarłem. Umarłem. Nie ży...
Geronimo!
O, cześć.
Jestem...
Ty żyjesz dalej. O, już nie.
Odglądasz siebie. Ej, umarłam.
Weź się poddaj.
Aha, bo ty zmieniasz wygląd.
No bo tamten Brześ nie żyje.
<laughs> Łatwo.
Dobra, jak ci kurwa zaraz łatwo to ci pierdolę. Chodź tu. Dobra, ja gram cały, całą grę na tych, na binokularsach.
Nie mamy teraz lornet. A ty masz lornetkę. <laughs> O grzyb. Trąbko grzyb.
Czy na nie można grać? Sprawa wygląda tak, że zjadłem tego grzyba, nic nie zmieniło w moim życiu. Nieważne, jestem zatruty.
Nie rozumiem, co mówisz.
To łapie mnie?
Znaczy, ja słyszę ciebie po prostu. I fajnie by było, jakbym na przykład ciebie nie słyszała. Potrzebuję zużyć bandaż.
Jak dużo sobie spadłaś?
Bardzo.
Ale w sumie właśnie nie spadła bardzo, a mnie bardzo uderzyło. Ała! Tamtędy można jakoś wejść?
Tak.
No.
Jesteś bardzo głodna?
Ja nie rozumiem tej gry, ja się nie puszczam aż tak bardzo.
Złamałem sobie nogę. Sprawa wygląda tak, że jestem martwy.
No, powiem tak. Nie wejdziemy tam.
To reset?
Chyba tak.
No dobra. Chcesz się jakoś zabić?
Ale zaprosisz mnie może? No tak. Tak, jestem w lobby. Nie widzisz mnie? I teraz gra się nie zmieniła? Przypadkiem? Było bardziej piaskowo. Ale ułożenie wyspy?
No nowa, nowa góra jest jakby.
A, okej.
Widziałem, że chyba zmieniła się teraz w trakcie jak my graliśmy, więc możliwe, że ta, ta góra będzie wyglądała inaczej, wygląda inaczej.
A.
Czyli jesteśmy na innej wyspie.
U, u. Nie bolało?
Ile sobie zadałaś obrażeń?
Tylko tak troszkę.
A może...
Przestać? Nie. Kurwa. <laughs> Jakoś tak lubię chodzić w prawo.
Tfu, lewacy. No.
Ty wszedłeś tu na samą górę?
Hmm. Czekaj. Ja jestem przy takim kolczastym gównie i cię słyszę, więc jesteś niedaleko mnie.
A, tu jest kolec.
Ale w sumie coś opierdolił, dobra, dalej. A coś rośnie, jakaś huba.
Widzę.
Co to zjeść?
Możesz spróbować.
Shelf fungus. Może wolę nie, tego nie jeść. Dobra, łatwa ta gra. Ja dam lizaka. O Jezus, mam sugar rush! Ale kurwa crazy! I'm on a sugar rush. Ej, chciałem coś nie... Spać mi się chce, dobra, no. Mi, mi, mi. Mi, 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 mi.
Chyba tędy.
Co to było?
Nie wiem.
A, dzięki. O mój Boże, co to? Żeby zwalić, zajdziemy po nią? Idziemy całkowicie naokoło po to, żeby dostać kurwa balon?
Nie.
Może się okaże, że balon jest użyteczny, może nie wiem, zmniejsza wagę, sprawia, że łatwiej wiesz, mniej energii zużywasz podczas wspinaczki. No, trzeba tam wejść.
Ej, trąbka mi się zbagowała.
Jak się zbagowała? Może ją rzuć.
Gdzie ona jest?
Walizki. Przy owocach, które chciałem zjeść.
Tak.
Trzy walizki tu są.
Tak? Okej.
O kurwa, płonę!
Woda.
Lina.
A co tam było? Alina.
Czy ty wierzyłaś w siebie?
No tak. <laughs>
<laughs>
Wiesz co? Ehm... Masz lizaka.
Dzięki. Jakbyś zobaczyła mój pasek energii, to byś się zesrała chyba.
Okej.
O, nie!
Co to? Aha!
Może wyjdź z tego?
A to, to cały czas jest? A, myślałam, że...
Dobra, teraz może chwilę poczekaj, żeby ci...
Co to jest?
Żeby ci zeszła trutka.
A to... No wiem. A to mnie dalej bije.
Może... Nie, teraz cię grzyb zatruł chyba.
Aha.
Poczekaj po prostu chwilę, spokojnie.
Czekam i to mnie coraz bardziej bije. Ja umrę.
Przydałoby ci się antidotum.
Zużyłam na ciebie całe antidosum. Przydałoby mi się.
O, umrzesz. Dobra, łatwa ta gra.
O, o, jeszcze jedna. Potrzebujesz? Ja potrzebuję bardzo.
Proszę, tak, no. Weszłaś?
Tak, musisz to troszkę wejść i...
Dobra. A może spróbuję skoczyć.
Albo spróbuj. A, no, ja ci pokazywałam, że to jest to coś.
Ale nie mówiłaś, co to robi.
A, no to wybucha.
No.
Uważaj, tu gówna dwa są.
Dobra, myślisz zjeść ten, ten? Te grzybki?
Czekaj, ja zjem i zobaczę. Możesz, mo
<laughs> Tylko one po chwili dopiero zakładają trutkę. Często.
możesz zjeść.
Dobra, jem. Zależy jak umrę, to...
O, dają. O, dobra, ja chyba umrę od nich. Dużo. A nie, bo ja wybuchłam to.
No, frazę. Kurwa, mi też się zwiększa trutka.
No to ja umieram.
Ja też.
Wybuchłeś drugie.
O, wpadło, wpadło mi.
Ej, ja dalej żyję.
Wstałaś.
Że chyba do góry ci le... No. Dobra, umarłam też.
Dobra, łatwa ta gra.